Dziś temat zawsze aktualny, ale zwłaszcza w Wielkim Poście. Pan Jezus przyszedł na ziemię jako nasz Zbawiciel. Zbawia nas, zbawia nas od zła, od grzechu. Gdyby nie było grzechu, nie musiałby nas zbawiać i nie byłby Zbawicielem, ale jest Zbawicielem. A więc jest coś w nas, od czego Pan Jezus musi i chce nas zbawić. Wyobraźmy sobie sytuację następującą. Otóż Pan Jezus spotyka Marię Magdalenę, z której przecież wyrzucił 7 złych duchów, 7 demonów. Straszna sprawa. Opętanie przez 7 demonów. Pan Jezus mówi do niej, do Marii Magdaleny: nie grzesz więcej. Grzech cię niszczy. Grzech cię degraduje. On ci nie da szczęścia. Ja przychodzę uwolnić się od grzechu, uwolnić od zła. Pozbądź się grzechu. A teraz wyobraźmy sobie sytuację inną, że oto Pan Jezus przychodzi i mówi: Magda, słuchaj, zbierz sobie koleżanki, będziecie wieczorem chodzić do pracy, do domu publicznego jak dotąd, a ja wam dam tu różańce, przyślę jakiegoś apostoła, w ciągu dnia będziecie miały duszpasterstwo. O i tak będziecie chodzić sobie do domu publicznego, do pracy wieczorami, a w dzień będziecie miały duszpasterstwo. Przecież wtedy, w takiej sytuacji Pan Jezus nie okazałby miłosierdzia, lecz okrucieństwo, utrzymując człowieka w grzechu. To byłby sadyzm, a nie miłość bliźniego, nie miłość Zbawiciela. Wyobraźmy sobie inną sytuację. Oto idziemy do lekarza, a lekarz zwraca się do nas takimi słowami. Wiesz, ja cię lubię, ja cię toleruję, naprawdę jesteś super, jesteś spoko. Naprawdę jest dobrze i fajnie. Wtedy cóż byśmy sobie pomyśleli, a może nawet powiedzielibyśmy do niego: Panie, ja tu przychodzę po zdrowie, a nie po to, żeby mi pan takie dyrdymałki opowiadał. Podobnie jest z grzechem, chorobą duszy. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.